Kolejne dwa ćwiczenia będziemy pracować nad wzmocnieniem znowu pośladków, mięśni w udach i praca też nad wzmocnieniem stopy. Ustawiamy się w pozycji wykroku do przodu. Tylna stopa będzie ustawiona tak, żeby pięta przylegała do, do ściany, do kanapy, tak żebyście mogły, <clears throat> odpychając się od ściany, znaleźć sobie troszeczkę lepszą równowagę. Prawa stopa, tutaj skupiamy się bardzo mocno na naszym tripodzie, tak? Czyli na stawie dużego palca, małego palca i tym razem chcę, żebyście się skupiły bardziej na wewnętrznej stronie pięty i będziemy ją dociskać do ściany. Kolano jest lekko ugięte, jak popatrzycie się z góry, to powinno być na, nad śródstopiem i będziemy, cały ruch będzie wychodził z biodra. Lewe kolano będzie troszkę niżej niż prawe kolano, tak? Czyli robimy taką rotację miednicy, żeby to lewe kolano było troszkę niżej niż prawe. Tak jak mówiłam, cały ruch wychodzi z bioder, tak? Czyli wyobraźcie sobie, że chcecie przysunąć ten prawy pośladek do ściany bez przesuwania kolana, tak? Czyli rozciągamy tutaj, tak? Stąd. Tu robimy wdech i na wydechu podnosimy się do góry, ale nie prostujemy kolana, czyli wracamy do tej samej pozycji, w której zaczęłyśmy, tak? Pamiętamy o naszym tripodzie, duży palec, wewnętrzna strona pięty i ma y, y, staw małego palca, tak? Dociśnięte do podłogi. Tu robimy wdech, miednica idzie w stronę ściany, do tyłu, rozciągamy, izometrycznie pracujemy nad pośladkami i na wydechu powolutku wracamy. Wdech w dół, wydech do góry. Nie zapominamy o tej stopie, o mojej lewej stopie. Moja pięta jest dociśnięta do ściany. To też powinno troszeczkę Wam aktywować tutaj z tyłu dwugłowy mięsień uda. I wykonujemy dziesięć dwanaście razy na prawej stronie, a następnie zmieniamy na drugą stronę. Pokażę Wam z tej strony, jak to wygląda, tak? Czyli znowu szukam staw dużego palca, małego palca i wewnętrzną stronę pięty, czyli ja rotuję troszeczkę moją piętę do środka. Moja prawa noga, pięta, jest dociśnięta tutaj do kanapy i stabilizuje sobie całe ciało. Tak? Uginam sobie kolano, tak żeby było w linii z moim śródstopiem i moja prawe kolano jest troszkę niżej niż lewe, tak? Czyli rotuję sobie miednicę w stronę lewej, w lewą stronę. Wdech, uginam sobie biodro, tak? Wysuwam miednicę do tyłu, do tyłu, do tyłu. Moje kolano jest dalej lekko ugięte i idąc do góry nie prostuję kolana, tylko prostuję biodro. Wdech w dół, wydech do góry. Tak? Nie zginam się też tutaj, o, w kręgosłupie. Mój kręgosłup jest długi.
Tak? I idąc w dół powinnyście czuć rozciąganie w pośladkach i do góry pośladek pracuje. Wdech w dół, rozciągam, wydech do góry. Tak? Cały czas myślę o moim dużym palcu i wewnętrznej stronie pięty. To jest pierwsze ćwiczenie. Z kolei drugie ćwiczenie będziemy przenosić ciężar ciała z prawej na lewą stronę, od, oddychając prawidłowo, czyli tutaj to samo. Myślimy o tym naszym tripodzie, czyli idąc w tą stronę nie odrywamy staw dużego palca i pięty od podłogi, tylko dociskamy. Kolano idzie w linii z drugim palcem, idziemy w dół, pośladek idzie do tyłu, uginam kolano i biodro, robię wdech i teraz moja lewa strona, zwłaszcza wewnętrzna strona stopy, odpycha mnie do drugiej strony, tak? Tutaj robię wdech i na wydechu odpycham się do drugiej strony. Wdech, odpycham się, tak? Cały czas myślę o wewnętrznej stronie stopy. Wdech, wydech, przechodzę na drugą stronę. Wdech, roz-, tutaj powinnyście czuć na wdechu rozluźnienie mięśni na miednicy i przechodzę na drugą stronę. I możecie powtórzyć to ćwiczenie dwanaście razy, a następnie pierwsze i drugie ćwiczenie jeszcze raz.